Siemanko, z tej strony Bartek i dzisiaj gramy w Minecrafta. E, znaczy, teraz lepiej się przedstawię. E. Ja siemanko, z tej strony Bartek i dzisiaj gramy w Minecrafta. Jak widzicie, mam już tutaj domek. I mam już enchantowane rzeczy. Znaczy, mam dwa kilofy. To jest mój biom. I dzisiaj jest taki dzień kopań. Dzień kopań. I właśnie będziemy dzisiaj kopać, tylko najpierw musimy się przygotować. Idziemy. Yy, nic nie mam. Okej. Tu może coś będę miał. Okej, w lodówce mam to. Mamy to. Właśnie jeszcze to przepalimy. I za tym czas zrobimy pochodnie. Tutaj y, nie mamy węgla. Tu mamy dużo węgla. Tu mamy też jakieś jedzonko. Muszę rzeczy poodkładać jakieś. Przykład żelazo tu. Diamenty, skóra, książki, mój kilof, kość, lapis, o, cobblestone, obraz. A, a jutro ma być też odcinek jak piorę. Okej. Okej, dobra, teraz starczy. Okej, a tu jeszcze mamy to do przepalenia. Drewno, drewno, musimy wziąć drewno. Nie mamy drewna. Musimy już wykopać.
Okej, to pójdziemy się tędy. Jak widzicie, tu creeper mi wybuchł i do kopalni mi się tu dokopał. Okej, że żyjemy dalej. Żyjemy się. Okej. Okej. Ej, owcza, idź mi stąd. I wpadaj, wpadajcie na kanał y, też. I zasubskrybujcie, dajcie dużo tysięcy łapek pod tym filmem, filmem i spodziewajcie się, że Minecrafta film jeszcze jutro. Mają być, znaczy jutro nie, tylko mają być odcinki w y, niedzielę, y, po, y, ten wtorek, y, czwartek i sobotę. Tak mam ustalone w kalendarzu. Okej. Wiem, że mogę robić w tym podręcznym craftingu, ale ja mi się nie, ja nie chcę robić w podręcznym craftingu. Okej, tyk, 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 tyk. Tyk, tyk, tyk. Okej. Okej. Tyk, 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 tyk. Okej. Okay. Tak pochodni nam powinno starczyć, a jak nie, to się to robimy. Idziemy kopać na samy dół. Musimy kopać tutaj. Tam jest jakaś kopalnia. Jak widzicie, tu zacząłem kopać, a tu jest żelazo, bo tu postawiłem żelazo. Jeżeli tu mi będzie siekiera potrzebna, więc możemy to dać. Okej. Idziemy tak szybko. Tyk, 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 tyk.
Okej. Okej. Węgiel mamy, mamy węgiel. Jak widzicie, mam już trzydziesty poziom. A teraz lepiej widzicie. O, jeszcze. Okej. A diamenty wykopałem na... Bo to już tworzy... Znaczy, bo mieszkałem kiedyś gdzie indziej, ale się przeprowadziłem do tego fajnego miejsca. Mieszkałem kiedyś w takiej wiosce, a nie mogę wam pokazać, bo nie wiem, gdzie była, a nie mogę zobaczyć koordynatów, bo y, też nie wiem, jak się to robi. Znaczy, to się robi i się klika. To się klika, ale ja nie wiem. Okej. I to na razie będzie tyle odcinka. Widzimy się jutro w następnej części. Pa, pa! Widzimy się tutaj. Pa! Że w takim